Czy jeżeli my wyrazimy zgodę pracownikowi X na pracę zdalną okazjonalną, a pracownikowi Y nie, czy nasz pracownik Y będzie mógł podnosić, że jest dyskryminowany w zakładzie pracy, że pracodawca zdyskryminował go ze względu na to, że jednemu z jego kolegów zgodził się na tę okazjonalną pracę zdalną, a jemu nie? Otóż nie ma to nic wspólnego z dyskryminacją. To jest pełne uprawnienie naszego pracownika, jego prerogatywa niejako, że jednemu z pracowników na pracę zdalną wyrazi zgodę, a drugiemu pracownikowi nie. Jeżeli nasz pracownik podniesie zarzut dyskryminacji, to nie zapomnijcie Państwo, że trzeba takiego pracownika zapytać, a ze względu na jaką cechę uważasz, pracowniku, że zostałeś zdyskryminowany? Czy to jest wiek, płeć, niepełnosprawność, rasa, religia, narodowość, przynależność polityczna, związkowa, orientacja seksualna, rodzaj umowy itd. Jeżeli nasz pracownik nie będzie w stanie wskazać tej cechy dyskryminacyjnej, to znaczy, że nasz pracodawca postąpił zgodnie z przepisami prawa. A zatem pracodawca ma pełne prawo jednemu pracownikowi zgodzić się na urlop wypoczynkowy, a drugiemu nie. Jednemu zgodzić się na wyjście prywatne, a drugiemu nie. I na tej samej zasadzie nasz pracodawca ma pełne prawo jednemu z pracowników zgodzić się na okazjonalną pracę zdalną, a drugiemu nie.